Jeżeli chodzi o temat rodzicielstwa, was też nie oszczędzała. Ania o tym napisała wprost na Instagramie, że doświadczyłam poronienia. Mam wrażenie, że to musiało być dla was takie totalne trzęsienie ziemi.
Tak, no ja pamiętam dokładnie ten moment, jak jeszcze we Francji w hotelu Ania przyjechała do mnie, jakby no, rozmawialiśmy o tym i jakby staraliśmy się zrozumieć, albo znaczy zrozumieć, ciężko tą sytuację zrozumieć. Znaleźć wytłumaczenie dlaczego, tym bardziej, że ten okres starania się o pierwsze dziecko był nawet długi i też jakby czekaliśmy, wyczekiwaliśmy tego pierwszego dziecka. Tutaj okazało się, że jakby no, ludzie oceniają cię, że nie strzeliłeś bramki, dlaczego tak grasz, a tak naprawdę ty masz trochę na głowie ważniejsze sprawy, to co się dzieje i okej, starasz się dawać siebie wszystko, starasz się zrobić, ale naprawdę u piłkarza to, co myślę, że u każdego sportowca, jeśli gdzieś w życiu prywatnym są jakieś duże problemy, to parę procent później to w głowie zostaje. Tym bardziej, że to był taki świeży temat. I dla wielu ludzi jakby jesteś piłkarzem i to od ciebie się wymaga, ale na końcu my też jesteśmy ludźmi i też przechodzimy przez okresy, które nie są łatwe dla nas.
A powiedz, jak tak patrzysz na swoje córy, to wzorem ojca jest dla ciebie twój tata?
Straciłem ojca mając 16 lat. Myślę, że ten mój wiek, gdzie ja dorastałem i tak naprawdę tam chłonąłem wszystko, co mi świat oferował, to przeżyłem praktycznie bez ojca. I ja staram się pokazywać moim córkom wzór ojca chyba taki, jaki ja chciałbym mieć, ale chciałem być takim wzorcem, że przede wszystkim jak będę już starszy, jak moje dzieci będą miały własne życie, to zawsze będą chciały do mnie przyjechać, porozmawiać i przede wszystkim spędzić czas.